Angielski plaster wymiksowany. I teraz majster będzie nakładał. Dawaj Łukasz, kurwa, zapierdalamy.
Ty mnie? Ty mnie kurwa nagrywasz?
Nie, ciebie nie, tylko twoją pracę. O co tu chodzi, Łukasz? Błoto rozwalasz po ścianie, tak?
Tak.
Żeby no przeciągnąć.
Byle jak na razie.
Byle jak. I później po ilu minutach doskakujesz do tego z powrotem?
No tutaj na to, na to.
Jak podciągnie ile? Z pół godziny? Będziesz równał?
Nie, szybciej, szybciej.
Szybciej, tak?
Tak, ale na tą, na tą ścianę idzie po całości jest siatka ta elewacyjna.
Aha. I co? I później dajesz zawsze drugą warstwę?
Tak.
Zawsze druga warstwa, to samo, czekasz aż podciągnie, tak? A później równasz, tak?
Tak. I na koniec gąbkowanie.
I, i, i na koniec gąbkowanie. Czyli sprayujemy całą ścianę.
Tak.
Taką gąbeczką, kurwa, lecimy i później piórem ściągasz, tak?
Tak.
No i taka robota. W Polsce do czego byś to porównał, Łukasz?
Kurwa, nie, powiem ci, że dawno nie byłem w Polsce, to nie wiem, czym się teraz robi.
No właśnie. A w Polsce raczej takiego materiału nie mają za bardzo chyba, nie?
Ale, ale... Nie, jest. Robią plastrowanie.
Też takie mają, tak?
Kiedy, kiedyś widziałem ogłoszenie. Nawet.
Nie, bo wiem, wiem, że ściągają z, z Anglii na pewno ten plaster chłopaki.
Tak. Ale tu...
Do Polski go ściągają na pewno, nie? Ale, ale czy w Polsce taki sprzedają materiał jako tako, to nie wiem.
Wiem, że właśnie, że, że tutaj z Anglii brali. I wiem, że nawet ogłoszenie było, kuźwa, kiedyś na, na Londynku, że kurwa poszukują do, do pracy, plastrarzy poszukują.
No i tak to wygląda. Nic tutaj. Proszę, rysy, nie rysy. Takie zaciągnięcie tylko na raz. Później ładujesz na to siatkę, mówisz teraz, tak? Bo ci kazał, nie? Czy ogólnie dajesz na całe ściany siatkę, tak?
Czy to już tak, tak. Tak, tu idzie na całość.
No.
Ech, kuźwa dam mu, żeby nie pękało.
No pewnie. Niech mo.
On co? On płaci za siatkę.
No dokładnie. Za siatkę, za materiał, za wszystko. My tu tylko na służbie, tak?
Tak. A ja?
O, siateczki już przygotowane. I będzie chłopak rozkładał zaraz. Daję pauzę, zaraz wam nakręcę resztę. Ściana zaciągnięta już. Cała. I teraz lecimy z tematem siatka.
Cyk, cyk, cyk. Przyciskasz mocno, tak?
No, tak jest.
Szczuciem. Szczuciem, ale smarki muszą wychodzić na wierzch.
Po siatce papieru dopiero jeszcze zagłaskać. Dokładniej.
Aha, czyli jeszcze podciągnie, nie? Jeszcze raz podciągnie, tak.
Tak.
Ciebie i twoją nieruchomość, niezależnie gdzie jest położona w Polsce. Bank odda tobie wszystko, co dostał, nawet jeśli już spłaciłeś kredyt. Pomagamy w negocjacjach oraz w procesie sądowym.
I tak oto wygląda proces
Załatwisz sprawę w U K.
plastrowania w U K.
Wyślij numer telefonu lub e-mail.